Niezłe szaleństwo. Nawet malutka się rozszalała. O, proszę, kto mi tu siedzi? Kto tu siedzi tak ładnie? A. I nawet malutka jakieś tu galopady maleńkie urządza. Galopady maleńkie urządza, tak. Nie wiem, ja mam wrażenie, że ona nic nie urosła, ale, ale może to jest moje wrażenie, przecież to jest niemożliwe. Tak? Jest niemożliwe przecież. Zupełnie. Tak, kochanie? No śliczna jesteś, tak. No jednak wymyłam. Wymyłam i jednak idzie do kuwety. Tutaj szaleństwo, zabawa. Wariactwo. No Waleska wyszła tutaj, chciała jedzonko im podkradać, więc myślę, że dobrze się czuje. Aktualnie. A tu kto znowu? Zamiana bociana? A tu kto idzie do mnie? Chodź, maleńko, chodź. Coś tu? Obkaj. Ty przyszłaś, tak? Ty maluchu, ty. Ty... O, matko. Jak Rozalka na ciebie skoczyła. Znaczy nie na ciebie, obok. A tu na plecy. <laughs> Och wy, ach wy, ach wy, ach wy. Fajny słupek jest, nie? Czekaj, gdzie ty jesteś, malutka, żebyś ty mi nie, nie upadziesz tam, nie spadła, wiesz? Ciu, kochanie, ciu. Moje biedactwo, ale jeszcze tylko dziś i jutro do wieczora. I potem będziesz już, mam nadzieję, cały czas ze swoimi ludźmi. Wiesz, kochanie, będą o ciebie dbać, będą cię myć, kochanie, zamiast mamuni, tak. Karmić cię będą, tak, słoneczko. No, nie możesz już tu do mnie iść, bo ja wychodzę zaraz, wiesz? I sukieneczkę mam, nie możesz, nie. No i tamta bitwa jest też cudowna po prostu. No dobra, kochani, całujemy. Buziaczek. I koniec. Takie jestem maleństwo, kochane. Tak, połóż się, tak. I teraz robimy ci tak. Ti, ti, ti. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Ti. Taki masz humorek śliczny. Taki humorek piękny. Aj, aj, aj. Śliczny. <laughs> Śliczny humor.
Dzisiaj w kocim pokoju działo się fantastycznie. Kociotki oglądające live'a donosiły, że szaleństwo, że zabawy, że zabawy trwały godzinę albo nawet dłużej. I cały czas się tak dzieje. Ja teraz tutaj siedzę i cały czas są fantastyczne scenki. No i na moją prośbę Bogusia nagrała kilka takich fajnych scenek, więc zapraszam do oglądania i do podziwiania kotków. No bo to jest taki fajny czas dla was jako widzów.
żeby no, popatrzeć na takie czyste szczęście. Ja oczywiście wciąż apeluję o to, żeby osoby chętne zaczęły się już zgłaszać, bo no bo nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić kiedy, ale ten czas już nadchodzi, kiedy kotki będą musiały się pożegnać z mamusią, która zresztą już jest na nie wściekła. Myślę, że mamusia nie w nadchodzącym, ale jeszcze następnym tygodniu e, będzie już poddana kastracji. Ja przynajmniej się tak umówię, spróbuję. I wtedy będzie również kłopot oczywiście z domem dla mamusi, ale jakoś wierzę, że szczęśliwa gwiazda jej nie opuści. I ktoś się nie przestraszy tego syczenia. Co, kochanie moje? O, ty tutaj tak marudzisz. No i tak jak znalazła dom Rajka, tak jak Miro znalazł dom. Eee, cia, a ty się chcesz tu bawić ze mną, ty. Czekaj, no to dawaj. Dawaj, kochanie, dawaj, dawaj. No ona mnie tu podgryza, bo ona ma humorek. Zaraz jeszcze pójdziemy umyć dupkę. No bo taka jest sobie, nie? Trzeba umyć, pójdziemy zaraz. Cieplutką wodą umyjemy. No i dziecko biedne pójdzie do paki, pójdzie spać na całą noc. Ale jak widzę, jak mamusia karci nawet swoje dzieci dość ostro, które sobie niewiele z tego robią i to jest jeden z elementów wychowania, także to jest wszystko w porządku. Jak najbardziej. No ale jednak ta malutka jest za malutka, nie chciałabym, żeby była na to narażona. A poza tym jutro już pojedzie do swojego domku. I tam mam nadzieję, że będzie spała ona dzisiaj tak uroczo, jak widzicie tutaj na filmie i jeszcze zobaczycie, jak ona się we mnie wtulała, jak ona po prostu tego potrzebuje, jak ona kocha ludzi. To będzie niesłychany kotek, tak oddany, tak kochający. Także wielki skarbek. O, teraz się tu ze mną bawi, macha tymi łapeczkami. Także jest taka słodka kiciunia. No naprawdę, ile ona nam tutaj dała wzruszeń. Ale to jeszcze o tym będę mówić, bo na razie przecież jest i wiecie, ja to nigdy, dopóki się nie stanie, to ja w ogóle tego nie przyjmuję do wiadomości, tak? Dopóki się nie stanie, bo już ile razy były różne historie. Więc jak się stanie, to będziemy wtedy opowiadać, co nam dała, co zrobiła.
No podgryza tutaj taki uszaczek śliczny. <laughs> No i to jest właśnie ciekawe, nie, że takie małe burę kociątko po prostu zgarnęło cały show. A tu mamy takie okazy w tym kocim pokoju, tak piękne, przecież kolorowe koty, że powinni się ludzie o nie bić, zazwyczaj tak było. No i teraz tak, jeszcze nie uciekajcie, jeszcze trochę będzie takich fajnych y, scenek z kociego pokoju, ale potem czekają Was jeszcze scenki z, z malutką, a na samym końcu scenki z chłopakami, rudziakami. Akurat nie udało mi się złapać momentu, kiedy Rio gnębił Hektora, ale właśnie tu są pokazane dwa, dwie strony medalu, czyli z jednej strony je, jego wymyje, a z drugiej strony tak go gnębi, że ten tylko po prostu piszczy. No to cóż, to zostańcie do końca. Pa, pa. Zobacz, muszeleczko, nie zaczepiaj, kituńka, nie zaczepiaj ich, niech śpią. Zobacz, jak Ruzia ładnie śpi. Ruzia śpi, Rozalka. Wszystkie kotki tak pięknie zasnęły. A ty, mały bączku, już się ze mną pobawiłaś. Teraz sobie zjesz pewnie. Też pójdziesz, luleczku.
<laughs> Zobaczcie, to jest Frelka, tu jest Rozalka, to jest Ruzia, a to jest oczywiście Ecik. No co to są za słodyczki, te pysiunie piękne. <laughs> Słuchajcie, no tak piękne kotki. Naprawdę, powinny już mieć propozycję. Rioszek, co ty taki wyłożony? Hmm? Co wy tu robicie, chłopaki? Co? Co wy tu robicie, chłopaczki? Co to miało być? Wycałował cię, tak? Mmm, fajowo. Fajowo. O, jakie zaspane dziecko, kocie. Właściwie kocia młodzież. Zaspana niesamowicie, tak? Oczka jakie malutkie. <laughs> No i co tam, leniuchy moje ogrodowe? Fajnie jest być leniuchem ogrodowym, co? Wspaniale. Ja idę troszeczkę popracować, jeszcze popodlewać i tak dalej. A wy? No cóż, wy róbcie to, co robicie najlepiej. <laughs> Boże, ten mały Hektorek tak lubi ten fotel wyciągnięty gdzieś tam ze śmietnika. Uwielbia go. A z kolei Rioszek bardzo lubi tutaj takie łoże, które mu zrobiłam ze starej palety i z kocyków, bo kocyki muszą być dla króla. O, piękne zębiska. Piękne. No to ja idę, przepraszam, bo niosę takie różne badyle, żeby was nie przestraszyć, nie? No to cóż, będziecie mi kibicować. Będę tutaj tańce robić, wywijańce, bo komary będą mnie zjadać. Pokaż pychol. No pięknie. O, super. No, przed chwilą tutaj była walka. O, Hektorek biedny uciekał i po prostu krzyczał w niebogłos, aż przyleciałam zobaczyć, co się dzieje. No tak, a to bandzior ten. Gdzie tam idziesz, no? No serio? Serio w takie jakieś miejsce? Nie, absolutnie tu nie będziesz wchodził.
Idź stąd, bo on się ciebie boi, wiesz? Sio. Poszedł. No i marudzi, tak? Marudzisz? Marudo ty. A przy okazji wam pokażę. To oczywiście ściernisko, bo jest susza makabryczna. Ale zobaczcie, tutaj są moje dwa ogródeczki. I tutaj. No i takie już zaczynają się jakieś fajne, fajne rzeczy. O, proszę, jaki pomidorek. Proszę, jaki pomidorek. I proszę, jaki pomidorek. No jest ich więcej. I tu będzie dynia. No, chwila prawdy. Ile to dziecko ważyło? Tu masz zabaweczkę, tak? No proszę cię, tutaj się pobaw. No pobaw się, kochanie. E, ważyło to dziecko czterysta dwadzieścia, no i... No i zobaczmy. Chodź, dziecko malutkie, chodź. Tutaj chodź, kochanie, gdzie tu poszłaś, micio? Mm. No i pokaż się. czterysta trzydzieści. Wow. Hurra. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo. Przytyłam, jak się cieszymy wszyscy. Jakbyś ważyła już pół kilo, to byłoby większe uf, wiesz? Ty mała, mała ty pyrdo. <laughs> Poszła. O, jaki ma humor, jak się tu bawi. Jak się tu ładnie bawi. Jaki ma humorek. Tak? Kable od kamery. Aha, aha. Ciotka ciebie musi pilnować, nie? Jak ciebie pilnuje, to ty jesteś odważna, wtedy fajnie się bawisz. Masz humoreczek, tak, ślicznie, oj, oj. Mam nadzieję, że będziesz już jutro w swoim domku i tam cię będą rozpieszczać, dopieszczać, bawić się z tobą. No, a cześć tutaj, Ruziaku, kto tutaj chodzi? A ja będę się mogła w końcu skupić trochę na pozostałej młodzieży, bo ona jest biedna, zaniedbana. I w ogóle nikt jej nie rozpieszcza. O, Ruzia jest taka śliczna. Taka śliczna, one są wszystkie śliczne. <laughs> Ojejku, jak ona tu szaleje. To małe dzieciątko. Ci tutaj na tym słupku, ten słupek to jest genialna sprawa. O, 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 patrzcie. Ojej, nie spadniesz? <laughs> Ty łobuziaku mały. Ty mały łobuziaku. Cześć, Rozalka. Ale dzieciaki tutaj skaczą, bawią się. Teraz słuchajcie, najprawdopodobniej oglądanie live'a to jest fajna sprawa. Więc zapraszamy. O, bo jak nie śpią, to ciotki mają tutaj duży ubaw. Ciotki i wujki oczywiście. Bo są też takie wujki tutaj z nami. Kocio wujki. O, patrzcie. Jak tutaj one mają naprawdę fajnie, przez to, że mają tyle tej, tych zabawek. I wszystko mogą roznosić. Co, Niunieczko, chcesz mleczka jeszcze? Tak, patrzysz, co ja tu mam. A może zrobimy tak, słuchaj, że ja ci to mleczko naleję do miseczki. Co? Coś czuję, że to będzie akcja na darmo, ale może. Proszę, tu masz, zobacz. Tu, tu, o. No, próbuj. Próbuj tu. Tu. Tu, no. No widzisz? No widzisz? Ja ciebie karmię bezsensownie, a ty już na pewno umiesz sama. O, proszę, jak pięknie kotek umie sam pić. Już nie trzeba, to takie bardziej psychiczne wsparcie z mojej strony. No pięknie, malutka, ślicznie. Bardzo ładnie. Czekaj, ja ci tu łyżeczką zamieszam, żeby te wszystkie rzeczy się połączyły z tego mleczka. No. No i tak, to myślę, że film będzie, nie wiem jaki zresztą, ale dużo mam takich filmików, co mi pozgrywała Bogusia, gdzie koteczki szaleją, no i może jakieś inne jeszcze nagrywałam, więc obawiam się, że film będzie bardzo długi, więc mimo tego, że są kapitalne scenki, o patrzcie, to <laughs> to kończymy. Tam jeszcze jakiś kotek. A ty, malutka, zapraszam cię na dół, bo ty przecież spadniesz mi z tego łóżka. No ja ciebie pilnuję, nie bój się. No. <clears throat> Lubię patrzeć, jak ona się bawi. A ty co? Polujesz na nią? Ty idź. Maluchu, tu, popatrz, do rodzeństwa swojego. Oni są dla ciebie odpowiedniejsi. No, także kocia telewizja jest naprawdę wypełniona wspaniałymi programami. Teraz jest program wieczorny, wiadomości wieczorne. Jedyne, które warto oglądać. A ja już się z wami żegnam. Dobrej nocy, pa.